To teraz, świeżak, skup się, bo ci tłumaczę, jak i kiedy zegary zamieniły się w pierwsze zegarki. Mówiłem wam ostatnio, że pierwsze zegary to były w wieżach i napędzano je obciążnikowo. Oczywiście zarówno gabaryt, jak i pionowy typ napędu wykluczały ich wykorzystanie jako urządzenia przenośne. Dopiero w piętnastym wieku we Włoszech wynaleziono sprężynę płaską, która zastąpiła napęd obciążnikowy. Wtedy stało się możliwe konstruowanie pierwszych zegarów stołowych, a także naszyjnikowych i kieszonkowych, które uznać można za protoplastów dzisiejszego zegarka naręcznego. Szybko stało się jednak jasne, że wraz ze spadkiem naprężenia sprężyny zegarek zwalniał, co nie czyniło go wiarygodnym narzędziem pomiaru czasu. Potrzebny był zatem nowy przełom technologiczny, który nadszedł pod koniec piętnastego wieku wraz z wynalezieniem bębna wyrównawczego, który częściowo wyrównuje moment napędowy uwalniany przez sprężynę. Warto dodać, że na tym etapie historii zegarki niezwykle rzadko miały bardzo kosztowne kryształowe szkło. W zamian miały one metalowe wieczko, które chroniło zegarek przed zniszczeniem. Wieczko takie wyposażone było w perforacje pokrywające się z indeksami, które pozwalały na zlokalizowanie wskazówki i odczytanie godziny bez otwierania zegarka. Liczba pojedyncza nie jest tutaj przypadkiem, choć dziś jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zegarek ma przynajmniej dwie wskazówki, godzinową i minutową, to dawne zegarki miały tylko tę pierwszą z uwagi na niską dokładność chodu. A teraz obserwuj profil po więcej, jeśli interesuje Cię świat zegarków, weź pod uwagę zakup książki Zegarki Mechaniczne, którą napisałem z Filipem Rzymaniakiem. Książkę zamówisz na m publishing kropka p l.